Cześć. No dzisiaj mam do zrobienia pewną czynność i pomyślałem, że udokumentuję ją na filmiku. A jest do zrobienia zapakowanie jednej siewki dla jednego z widzów. Obiecałem mu tą siewkę i widz ten zamówił kuriera. Jutro kurier ma przyjechać i odebrać tą siewkę. A ja muszę ją teraz zapakować. Obiecałem mu siewkę Trachycarpusa nanusa, którego wysiałem. Zaraz, kiedy ja to wysiewałem? 12 lutego wysiewałem to, tego roku. I no tak trochę nieświadomie wysiewałem tego nanusa, bo jak teraz się okazuje, no to jest bardzo poszukiwany, bardzo poszukiwana odmiana. No ale wysiałem 10 nasion, z tego wykiełkowało mi 5. Oprócz niego wysiewałem tutaj Manipura i Tesana. To są to nasiona kupowane gdzieś tam za granicą. I z Tesana chyba bodajże, nie wiem, z 15 nasion czy iluś, czy 20 wyszło mi jeden, a z Manipura nie wyszło nic. Oprócz tego miałem jeszcze Tesana od znajomego tutaj, naszego chyba wspólnego. Miałem 3 nasiona. To z tych 3 nasion wyszły mi 2. Tutaj widać te 2. No i jeszcze od niego miałem z jego prywatnych palm kilka nasion. To też tutaj wyszło kilka sztuk. No poza tym tutaj większość tych siewek to są siewki z Bułgarii. Trachycarpus Bułgar, Nainital X Bułgar, Wagnerianus X Bułgar i Plodwiw. No, ale wracając do tego nanusa. No, także muszę zapakować jedną siewkę. No, mam pewien plan, jak to zrobię, ale nie wiem, jak to mi się uda.
Widziałem na kanale Banana Joy, bodajże tak się nazywa. On to brał ręką i wyrywał taką siewkę z korzeniem z ziemi i wsadzał do mniejszej doniczki. No ale ja raczej chyba tego nie wyrwę tak, bo próbuję pociągnąć, a to opór stawia bardzo duży. W ogóle nie chce wyjść. Może on ma jakąś inną ziemię. Nie chcę też rozwalać tej całej bryły korzeniowej, bo nie zamierzam pozostałych siewek na razie przesadzać, bo mam kupione, zamówione, kupione doniczki, takie 9 na 9 na 14, ale czekam na nie już chyba z drugi tydzień i na razie ich nie ma. Także no, tych pozostałych czterech nie będę chciał na razie ruszać. No i zaraz będę coś tutaj kombinował. No jeden jest taki no wyraźnie, wyraźnie dłuższy od pozostałych. Dwa są takie średnie, podobnej wielkości i dwa są takie trochę mniejsze. To widzowi dam, no nie dam mu tego najwyższego, nie dam mu tego najmniejszego, dam mu jednego z tych średnich. To będzie, dam mu tego z brzegu tutaj, łatwiej będzie go wyjąć. Pomyślałem, że wezmę taką łopatkę. Będzie widać. Spróbuję go jakoś wyciągnąć. Bez naruszania pozostałych. O! O! Coś się udało zrobić. Widać? Jest. Jest. Teraz pójdę pod... Mam doniczkę. Mam doniczkę. Ale wziąłem taką doniczkę trochę za krótką. Pójdę, poszukam, bo miałem gdzieś taką wąską, a długą. No, mam taką doniczkę i takie doniczki właśnie byłyby chyba idealne do tych siewek. To jest mniej więcej taka doniczka z 6,5 na 6,5.
Może 6 na 6. No i ze 12 wysokości. Taka byłaby dobra do tych siewek, ale niestety takich nie znalazłem. Tam w dwóch sklepach szukałem i właśnie takie 9 na 9 na 14, czyli sporo, sporo większe od tej. Takie mi się trafiły. Wziąłem 400 tych doniczek. Ja będę przesadzał za jakiś czas, no jak przyjdą te doniczki. No ale dobra. To teraz tak, teraz muszę trochę ziemi dosypać. Włożę siewkę. Siewka będzie miała dokumentację. Może się widzowi przyda. Ale taki filmik. Może akurat siewka urośnie za parę lat. No zgodziłem się z tą wysyłką, ale ogólnie to raczej nie będę się bawił w takie wysyłanie, bo ja nie mam na to czasu. Szkoda mi czasu. Mam kupę roboty innej, a teraz na przykład tam banany czekają na palecie jeszcze do rozpakowania. Te, które dzisiaj pokazywałem. Trzeba je rozpakować, poprzesadzać. Poza tym mam koszenia trochę, bo trawa zarasta. Ogród zarósł trochę, a na piątek spodziewam się poważnego gościa. Widać, co ja robię? Spodziewam się poważnego gościa. Nie wiem, czy podlać. Może podleję. Troszkę podlałem. Spodziewam się poważnego gościa, którego większość z Was zna. Ale to nic więcej na ten temat nie będę mówił. Zobaczymy, jak to będzie. No, w każdym bądź razie przesadzone. Teraz tak. Teraz wziąłem sobie taki tutaj papierek. Może ten papierek zabezpieczę tym papierkiem ziemię. Delikatny papierek w ziemię, żeby widać? Żeby nie wyleciała ziemia.
Z doniczki. Teraz wezmę, okleję to taśmą. Gdzieś tu miałem. Patrzę, czy widać, bo ja nie widzę. Okleję taśmą. Tak. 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 No, trzyma się. Dobra, tu mam pudełko. O, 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 o. No tam po ukosie. Po ukosie wejdzie. Tak, pudełko. Teraz tak, zrobię takie coś. Zrobię takie coś. Takie coś. Pozostałe siewki. No, z nanusami nie będę się rozstawał na razie. Ale pozostałe, ogólnie nie będę się rozstawał z tymi siewkami. Pozostałe siewki teraz będę właśnie przesadzał do tych doniczek. I będę próbował, no w miarę możliwości będę próbował jakoś je utrzymać przy życiu, tak żeby rosły. Zimą będę próbował jakoś je przezimować. No i ogólnie będę próbował je jakoś doprowadzić do tego, żeby... O, tu się trzyma, tu się trzyma. Tu nie będzie latać. No, będzie tak. Po prostu będę się bawił w utrzymanie tych siewek i uprawę tych siewek do stanu, kiedy będą palmami. Zobaczę, czy to się uda. Jakim kosztem to się uda. Tak dla zabawy.
Tak. Tu jeszcze założymy. Dodatkowo. No może tak wystarczy. Tak. O. No jest ciasno. Tak. O. O, będzie elegancko. O, nic nie lata. Nic nie lata. Taśma, bach. Adres, o tu był adres. O. Dobra, jeszcze chyba to owinę. Owinę lekko streczam, żeby nie było tych starych naklejek widać. I jeszcze mam do wydrukowania list przewozowy, nakleić i gotowe. O, nie wiem, czy ten widz będzie oglądał ten filmik, zanim siewka do niego dojedzie. Zobaczymy. No na razie.